Dzień dobry, moi drodzy, witam was w nowym odcinku. Właśnie mi się zamknął dach i my wysiadamy z samochodu, bo przyjechaliśmy do Rossmanna. Nie wiem, czy będzie za mną widać, tu jest... Boże, ja myślałam, że to będzie mniej osób, a tu ja nie miałam prawie zaparkować, się wystraszyłam. Przyjechaliśmy do Rossmanna, bo dzisiaj zapraszam was na odcinek. Będziemy szukać najtańszych kosmetyków, że podkład, korektor, puder i wszystko, co potrzebne do makijażu, ale najtańsze, wszystko potem, co potrzeba do ogarniania. Wybierzemy jakieś najtańsze ciuchy, jakie mam w szafie, perfumy i w ogóle, i po prostu taki, wiecie, najtańszy fit cały. Jestem podekscytowana, bo się cieszę, mi się podoba taki zamysł odcinka. Także co, jest naprawdę mega ładna pogoda. Wysiadamy i idziemy do Rossmanna i szukamy najtańszych kosmetyków. Pomyślałam, że możemy wziąć jeszcze maseczkę do twarzy. Za 2 zł mamy Bielendę, ale tutaj jest coś złoty 59 dla skóry suchej, no ja mam bardziej dla tłustej, ale co to jest? Beztłuszczowa maseczka z wodą termalną. Ej, słuchajcie, ale czy to jest taka maseczka taka normalna? Dobra, bierzemy. Z Wibo mam bazę do makijażu po 9,90 i słuchajcie, tu jest jeszcze utrwalacz do makijażu za 11 zł, także go też sobie weźmiemy. Dobrałam korektor, rozświetlacz, tusz do rzęs, róż i do kresek i podkład. I słuchajcie, cały czas szperam i staram się nic nie brać z jednej marki, bo wiecie, najtańsze to jest Lovely, Wibo i Miss Sporty, ale nie chciałam brać wszystko z jednej, tylko tak staram się, wiecie, mieszać. Dobra, zakupy zrobione, Boże, otwieramy dach, jest 28,5 stopni w cieniu. Okropny jest upał, znaczy ja lubię upał. Chodzi o to, że jest taki duży. Otwieramy sobie dach. Patrzcie. I wracamy do domu. Mam tutaj siatkę z zakupami, torebkę i tam jeszcze kuriera spotkałam, więc dał mi paczkę, bo już mnie zna na pamięć. Także co, lecimy. Dobra, wróciłam już do domku i co? Zaczynamy! Mamy siatę z Rossmanna, czekajcie, sobie tutaj ją postawię. Wzięłam paragon, żeby wszystkie ceny wam mówić. I co? Zaczynamy od tej maseczki z Ziai. I ona kosztowała... Ziaja maseczka złoty 59, słuchajcie, złoty 59, ale jest tam to chyba 2,19, albo 60 groszy zniżki. Ogółem za wszystko zapłaciłam 125 zł, ale brałam jeszcze taki jeden rozświetlacz, nie do odcinka i kosztował 20 tam parę złotych, także ogółem za wszystko zapłaciłam stówkę za cały makijaż. Testujemy tą maseczkę, trochę się boję. Mikrobiom balans dla skóry tłustej, beztłuszczowa maseczka. I co to ma za zadanie? Zawiera wodę termalną, ble, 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 oparta, no dobra, ale co to jest? Kosmetyczne wzmocnienie pożytecznej mikroflory skóry dla jej zdrowego funkcjonowania i witalnej urody. Aha. Nawilża, wygładza, zmniejsza niedoskonałości, ble, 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 zwęża pory skóry, zapewnia odczuwalną czystą cerę. Dostarcza skórze niezbędnych substancji odżywczych. Dobra. Sposób użycia, już umyłam twarz, osuszyłam, super. Równomiernie grubą warstwę maski, a na ile czasu? Pozostawić do wchłonięcia. Aha, okej. A nadmiar zetrzeć, dobra. Oj, oczywiście się troszeczkę rozlało. Ładny ma zapach, naprawdę ładny. A jaki ma kolor? Aha, taki przezroczysty kolor. Boże, jaka ona jest galerowata. Taki, a, to jak taki żel. Ta maseczka jak taki żel ma konsystencję, no, patrzcie. O, widzicie? I Jak taki żel, naprawdę. Ale fajna konsystencja, Boże. Ale fajna maseczka. Złoty 59, ale zarąbista. Jak ładnie pachnie w ogóle. Moja skóra jest teraz w złym stanie, przez to, że miałam te brwi permanentne i one mi się goiły przez miesiąc. Nie robiłam praktycznie żadnych maseczek. Malutko robiłam sobie naprawdę, bo goiły mi się przez miesiąc, a nie można było cudować na tej twarzy, kiedy te brwi się goją. I potem byłam na poprawce tych brwi i znowu mi się goją. Już naprawdę długi czas. Smaruję je takim tym kremem Altacet, coś takiego. Też ominę te brwi, żeby takich jeszcze nie męczyć. Wydaje mi się, że nałożyłam za grubą warstwę tej maseczki i to się może nie wchłonąć, ale poczekam tak wiecie z 20 minut i zobaczymy, czy się wchłonie i to, co się nie wchłonie, to zatrzemy. Dobra, więc mamy maseczkę na sobie, cała się świecę i czekamy teraz 20 minutek. Maseczka jest na twarzy, a mówiłam wam też o perfumach, że musimy jakieś takie, wiecie, najtańsze perfumy. Także w Rossmannie takich nie ma, ale oczywiście z pomocą przychodzi nam dobrze wszystkim znana perfumeria Nenes, gdzie za mniej niż dychę mamy perfumetkę. Przyszła mi nowa paka i oczywiście w niej ulubiony zapach Good Girl, tylko wszyscy to wiedzą, wszyscy już to wiedzą, nawet nie będę powtarzać. Perfumetka 33 ml, mniej niż dycha. Tak to wygląda. Odkręcamy, już ten zapach miałam wiele razy, więc jest po prostu piękny i psikamy się i patrzcie, ja się psikam, psikam. Nic nie widać jeszcze ubytku, naprawdę starcza, mimo że wiecie, to jest takie mniejsze opakowanie niż o, normalny bucik, o, i tak starcza na mega długi czas. I się popsikałam dużo razy, bo po prostu to jest tak intensywny zapach, a naprawdę perfumetki mają tak intensywny zapach, że naprawdę wystarczy dwa razy się psiknąć. Ja się psiknęłam to dużo razy, więc teraz mi tutaj po prostu psikam się tym teraz. Jest godzina 13:14 i zapach jest naprawdę trwały. Gdzieś myślę, że do 22 na pewno pociągnę. Więc na przykład jak chcecie iść na jakąś imprezę wieczorną, to psikacie się wieczorem, na pewno całą noc wam wytrzyma, bo naprawdę te perfumetki są fajnie trwałe. Nenes ma naprawdę ogromny wybór. Ja mam swoje ulubione perfumetki. Ja mam ich 6, ale jest naprawdę ogromny wybór, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Są zapachy słodkie, takie wiecie, takie cięższe bardziej. Lubię takie bardziej cięższe, ale niby nie takie za ciężkie i takie też są. Za mniej niż dychę można mieć perfum, także sorry. Link do Nenes oczywiście zostawiam wam w opisie i ja za Nenes będę robiła konkurs, że będą do wygrania takie fajne, duże pudełko perfumetek. Film wpada na kanał w sobotę, a w niedzielę na moim Instagramie kinia.wiczynska na Insta Stories przez 24 godziny będzie właśnie trwał ten konkurs. Mega łatwe zasady, także was bardzo zapraszam, jeżeli chcecie wytestować właśnie Nenes, a jeżeli chcecie od razu kupić, tak jak ja to zawsze robię, to polecam wam oczywiście zapach Good Girl i jeszcze jeden zapach Labella. Jest to też bardzo ładny zapach, moja mama go bardzo lubi, ona go używa, więc jak zawsze przychodzą perfumy z Nenes, to mama bierze sobie tą Labellę i ja nie mam. To jest taki... Ja nie umiem opisywać zapachów, wiecie co? Po prostu ten zapach jest piękny. Także jeżeli chodzi o perfumy, to mamy Nenes, już się nim wypsikałam, więc już naprawdę i naprawdę już nie będę się to psikiwała, bo naprawdę nie trzeba, zapach jest naprawdę intensywny. Także ja mam perfumy za mniej niż dychę. Wracam po 20 minutach i maseczka się wchłonęła. Czy ja widzę jakąś poprawę skóry? Szczerze wam powiem, No to nie, może jest trochę bardziej rozświetlona, nie wiem, ale klei się troszeczkę i nie lubię tego. Ale dobra, przejdźmy do makijażu, bo trochę się tym stresuję, serio. Ja jak nowe produkty mam takie niewytestowane, to się stresuję. Baza pod makijaż Wibo Keep It Perfect. I to jest baza pod podkład stworzona z myślą o utrzymaniu świeżości makijażu, ble ble ble. Okej, i ona kosztowała, już wam mówię, ogółem kosztuje 28 zł, ale było aż 14 zł zniżki. Wyszło 14 zł i 49 groszy za bazę. To była najtańsza, jaką ja znalazłam, bo może u was w Rossmannie znajdziecie coś tańszego. Wiecie, na przykład był podkład z Bielendy na stronie za 9 zł, a w tym Rossmannie w ogóle tego nie było. Także wiecie, w każdym Rossmannie będzie coś innego, ale to ma kolor skóry, taki wiecie, podkładowy. Boję się trochę, dobra. Dobra, rozprowadzimy palcem. Chyba za mało trochę dałam. Dałam trochę za mało, bo tak się ciężko rozprowadza. O, teraz dałam za dużo. Bardzo taki jest kolor kremowy. Czy to daje kolor jakiś? Bo ja tak nie widzę dokładnie w kamerze. Nie. Ciężko się ją rozprowadza. Nie jest taka, wiecie, tak trzeba mocno dociskać do skóry, żeby się rozprowadziła. Ładnie pachnie. Czy to ta maseczka tak ładnie pachnie? Dobra, rozprowadzę ją i do Was wracam. Mam już tą bazę rozprowadzoną i mogę Wam powiedzieć, że widać, ona dała lekki kolor, ale leciuteńkie krycie, nie widać tak, jakby taki był... Ej, ta baza jest naprawdę sztosem moim zdaniem, że taki niby coś jest na tej twarzy, ale nie widać, żeby to był podkład, ani nic takiego. Więc ona tak fajnie te wszystkie zaczerwienienie w ogóle tak stłamsiła, tak wyrównała. Nie widać, żeby był jakiś właśnie podkład ani nic. Naprawdę fajnie to wygląda. Baza naprawdę wielki plus. Pierwszy produkt, a jest naprawdę już fajny plus. Podkład z Perfekty i wzięłam, Boże, jaki to ma kolor! Ja wzięłam najjaśniejszy kolor, jaki był. A to jest takie żółte. Ile to kosztowało? Już wam mówię. Perfekta, 12,99 to kosztowało, także Boże, boję się. Dobra, idę namoczyć gąbeczkę i do was wracam. Dobra, nakładamy to. Ej, coś nie chcę wycisnąć. Coś trzeba zrobić? A dobra, trzeba było obkręcić po prostu. I jaki to będzie miało kolor? Nie wygląda aż tak źle. Nie jest takie jakieś mega ciemne jak na opakowaniu. Położę sobie tutaj lusterko. Dobra, bierzemy na gąbeczkę. I nakładamy. Okej, jest ciemne. Jest ciemne, ale może uratujemy. Mamy bardzo jasny korektor. Dobra, rozprowadzamy to. Co wam mogę powiedzieć? Jakie to ma krycie? Małe krycie ma. Takie wiecie, nie jest jakoś mega wielkie, ale też jak nie jest aż takie, wiecie, takie mega małe. Takie jest naprawdę normalne, bym powiedziała. Ale to był najjaśniejszy odcień, jaki był dostępny. Nie wiem, czy po prostu może nie było innych odcieni już dostępnych, ale wiecie, były ciemniejsze, tylko widziałam. A jeżeli to był najjaśniejszy odcień, jaki był dostępny i to jest na przykład najjaśniejszy już totalnie, no to jest mega ciemny i jest żółty. Jest taki, wiecie, żółtawy. Ale dobra, nakładamy. Się pokażę, jak już nałożę. Dobra, nie jest najgorzej, chociaż mam wrażenie, to zrobiło takie ciasteczko na twarzy, że tak mocno widać, że coś na tej twarzy jest. Jest takie żółte. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Mamy jasny korektor, także może uratujemy się korektorem. Najjaśniejszy korektor wzięłam, jaki był dostępny? To jest Miss Sporty 001 Ivory, taki odcień. Tak wygląda ten korektor i jego cena to, moi drodzy, poczekajcie, bo ja tutaj oczywiście muszę to wszystko znaleźć. Miss Sporty korektor 8,99 kosztował. Nie, 9,79, sorry.
Nie, 8. 8 zł albo 9 zł, coś takiego. Dobra, otwieramy to. Okej. To się tak nakłada i zobaczymy, czy będzie ciemne, czy jaśniutkie. Okej, dobra, to jest jasne. Więc nałożymy go trochę więcej, żeby, o tak, żeby rozjaśnić nam ten podkład, bo <laughs> naprawdę jego odcień to masakra. Jeżeli to jest najjaśniejszy odcień, jaki ta marka oferuje w tym podkładzie, to to jest naprawdę do kitu. Okej, i nakładamy. Dobra, ten korektor nie ma w ogóle żadnego praktycznie krycia. Jest naprawdę krycie malutkie. No, takie mini, mini. Naprawdę mini, mini. Ja tu użyłam tego korektora z Too Faced, Too Faced, nie wiem jak to się gada. I tam krycie jest takie mocniejsze, a tutaj takie mini, mini. Ej, ale nie wygląda jakoś mega źle, nie? I tutaj sobie wklepiemy. On tak zanika bardzo, jak mamy te korektory takie inne, to tak, wiecie, doklepuję, doklepuję i jeszcze trochę zostaje. A tutaj on tak 2-3 klepnięcia i patrzcie, i on już zanika. On już zanika i już go nie ma. Trochę się boję tego makijażu, ale jakby nie jest tak mega, mega źle. Myślałam, że będzie o wiele, o wiele gorzej. Ja wiecie, kanał nie ma jakiejś takiej tematyki cały czas makijażowej, bo ja to nie umiem w makijaże praktycznie. Więc ja to jestem to takim, wiecie, normalny użytkownik makijażu. Uczę się, cały czas się uczę. Nie jestem w to jakoś wybitna i się nie znam jakoś tak bardzo, ale lubię się malować. Dobra, po korektorze wygląda to w ten sposób. Nie jest jakoś chyba mega źle. Wygląda, jakbym miała jakąś taką maskę, tego jest naprawdę dużo. Puder to jest po prostu coś, co ja używałam w gimnazjum, jak się zaczynałam malować i to był mój hit. To jest taki puder w kamieniu z tym taką aplikatorem z Isany i ja to cały czas używałam, jak byłam młodsza, naprawdę. Uczyłam się malować, cały czas się uczę, ale wiecie, bo dopiero zaczynałam, to używałam tego pudru i on kosztował Isana puder 10,99. Na niego nie było przeceny, on po prostu kosztuje 10,99 zawsze. Ja wzięłam odcień Hell. To jest chyba tutaj ten odcień. Antybakteryjny puder to jest, moi drodzy. I nałożymy go tutaj tym aplikatorem, także zdejmujemy osłonkę. Nakładamy tego pudru na ten aplikator. Nałożyłam go chyba za dużo. Zobaczymy, czy to będzie dobry odcień. Nie wiem. Wygląda normalnie. Nie wygląda to jakoś źle. Nie wiem, czy to się tak rozsmarowywać powinno, czy to się powinno tak dotykać po prostu. A jak może będzie się rozsmarowywać, to tak będzie jakieś plamy robiło, więc tak będziemy, podotykamy to trochę. Dobra, nałożę go i wracam. Nałożone i czy nie mam takiego ciasteczka na twarzy? Nie wiem, moim zdaniem nie wygląda to jakoś źle, naprawdę. Ten puder moim zdaniem jest spoko. Nie wiem, czy bym używała na co dzień, bo ja jednak wolę te sypkie pudery i to jest po prostu mój ulubiony, to jest chudy, ale nie jest źle, naprawdę. Moim zdaniem nie wygląda to jakoś mega źle. Weźmę z lusterko z przybliżeniem. Nie jest źle. Ta twarz naprawdę nie wygląda źle. Przebijają niedoskonałości tu, pod oczami ten korektor nie zakrył nam tego wszystkiego, niestety nie miał takiego krycia, nie ma tragedii. Bierzemy się teraz za konturowanie i tak, bronzer mamy, moi drodzy, z Wibo. I ten bronzer kosztował, już wam mówię, Wibo bronzer 16,99, ale była zniżka minus 6 zł i kosztował 10,99. Wygląda w ten sposób. Chciałam bronzer, nawet nie spojrzałam, tutaj jest takie, widać, maźnięte palcem, czyli ktoś sobie już tutaj maznął paluchem, ale okej, spróbujemy. Pędzel do bronzera i nałożymy go. Widzę, że on ma taki odcień taki jasny dosyć, więc Nałożyłam go trochę dużo, więc zobaczymy, czy zaraz sobie nie zrobię jakiejś plamy ogromnej. Ale okej. Dobra, widać go. Ale nie zrobiłam sobie chyba jakiejś plamy. Ja ogółem, wiecie, mówię, nie jestem specjalistką na te kanały makijażowe, nie maluję się tak ładnie, chociażbym bardzo chciała, ale próbuję. Nie, bronzer sam sobie jest fajny. Nie jest ani za ciemny, ani taki fajny, taki cieplej. Nie, no zimniejszy to jest chyba odcień. <laughs> Nie wiem, nie znam się. Nie jest jakiś zły. Nie, bronzer sam sobie jest naprawdę całkiem, całkiem fajny. Tylko nie będę tak mocno ściemniała tej twarzy, bo już mamy i taką ciemną przez ten podkład nasz, ale dobra. I jeszcze troszeczkę na czółko. Okej, i wygląda to w ten sposób. Nie, bronzer akurat jest naprawdę fajny. Za dyszkę taki bronzer? Kurde, nic tylko brać. Róż też mamy z Wibo i wygląda w ten sposób, bo tam były najtańsze, wiecie. Wibo, Miss Sporty i Lovely. To mam praktycznie kosmetyki tylko stamtąd. Wibo róż 6,99 kosztował, także otwieramy go sobie. Aj, o, ktoś sobie trąbnął za oknem. Aha, i to jest w formie takiego jakby... Zaraz się wszystko rozwali. Cienia i wiecie co? Że ja nałożę róż i mi się zaraz chyba rozładuje kamera i moja kamera bardzo lubi się rozładowywać. Kiedy ja nagrywam odcinki, naprawdę, to jest jej ulubione zadanie. Dobra, nakładamy na ten pędzelek tego różu. On jest taki świecący się z rozświetlaczem, więc może mi się kamera rozładować i wtedy podładuję i do Was wrócę. Okej, nakładamy tego różu. No on jest taki z rozświetlaczem ten róż, tak rozświetla bardzo. Ale jest taki mały, ma pigmencik, no tak malutko go widać. Ale jak tak się tak porobiłam im tak pum, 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 to go widać. I zepsułam, Boże, ale on się mi zrobił taki, kruszy się strasznie i mi poszedł aż tutaj. Osypuje tak się. No, osypuje się strasznie, opakowanie całe też jest takie osypane tym różem. Róż bez szału. Róż taki, wiecie, taki se. Ten rozświetlacz z Lovely bardzo kiedyś lubiłam i on naprawdę, mimo tego, że niby tani i w ogóle, jest naprawdę fajny. I tutaj jest Lovely, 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 Lovely rozświetlacz 7,99 za 7 ziko. On naprawdę, ja go bardzo kiedyś lubiłam. On jest takim, mi się wydaje, dosyć znanym rozświetlaczem, że dużo osób go zna i chwali sobie naprawdę. Widać, że tutaj nie musi być drogi, żeby coś było dobre. To w ogóle w każdej dziedzinie takie, że nic nie musi być drogie, żeby było dobre. No i była przerwa, bo rozładowała mi się kamera. I minęło z pół godzinki, podładowałam ją trochę i powiem wam, jestem zawiedziona, bo siedziałam i nic, jadłam tylko kanapkę, ale siedziałam i wiecie, i czekam, aż mi się naładuje kamera. Podkład zaczął już się błyszczeć. W tym miejscu zaczęło już się błyszczeć, że wiecie, świecić się. W kącikach nosa po pół godzinie już zaczęło się świecić. To albo z tym podkładem coś jest nie tak, albo z pudrem. Troszeczkę mi smutno. Ale no nic, przejdźmy do tego rozświetlacza, bo ten rozświetlacz to chyba naprawdę jest fajowy. Więc bierzemy pędzelkiem, bo naprawdę ja go wspominam bardzo dobrze. Testujemy. Widzicie? Jaką on zostawia Boże! Ej, dobra, ten rozświetlacz jest zarąbiście, że go kupiłam. Ej, to jest naprawdę coś zarąbistego, ten rozświetlacz. Śliczny, ten rozświetlacz jest naprawdę super i to jest chyba ulubiony produkt z dzisiejszego dnia, naprawdę. Z kosmetyków jest naprawdę najlepszym teraz kosmetykiem, jaki kupiłam dzisiaj. Tusz do rzęs Miss Sporty i on był mega tani, chyba 8 zł Słuchajcie, kosztował Miss Sporty, Miss Sporty rozświetlacz, Miss Sporty korektor. No czekajcie, i gdzie on będzie? Ten tusz do rzęs. Tusz do rzęs Miss Sporty 8,99, kosztował 13,99 i było minus 5 zł rabatu. Testujemy go. Szczoteczka jest spoko. Ej, on jest różowy. Tak pod kątem widać takie różowe jakby włoski, ale dobra, testujemy. Zobaczymy, czy nam nie poskleja rzęs. Jest taki twardy. Czuć to, że on jest taki naprawdę twardy. I skleja rzęsy. Widzicie? Naprawdę nie nałożyłam go dużo, ale już skleja mi rzęsy, już to widać. Chociaż może... Nie no dobra, trochę skleja. Skleja, skleja. A spróbujmy dolne, zobaczymy jak z dolnymi. Nie brudzi tak dolnej powieki, że tak powiem, bo dużo tuszów ma tak, że po prostu mega, mega mocno brudzi dolną powiekę. Okej, nie brudzi dolnej powieki. Nie jest taki jakiś mega zły, no tylko skleja rzęsy, bo od razu to widać, że te rzęski są takie posklejane. Nie będę go nakładała jakoś mega dużo, żeby tego sklejenia uniknąć i tak będę je rozczesywać, żeby one się nie skleiły, ale one bardzo, pod wpływem tego tuszu, bardzo chcą się skleić. Bardzo mocno chcą się skleić. I dolna powieka, dolne rzęski. Też nie lubię tak mieć mocno tych dolnych rzęs pomalowanych, także maluję je naprawdę delikatnie, bo nie lubię takiego efektu mocno pomalowanych. Potem mnie to wkurza, bo jakby ja te rzęsy widzę i mnie to drażni. Dobra, ten tusz bardzo chciał posklejać mi te rzęsy, ale jako tako chyba mi wyszło. Nie no, trochę widać, że tutaj takie się posklejały, ale jako tako to wyszło. No i cóż, moi drodzy, tak wygląda ten makijaż. Jeszcze mamy jeden krok. Jest to ten fixing spray od Wibo i jego cena to, gdzie to jest? Wibo utrwalacz 11,49, ogółem kosztował 22,99, ale było minus 11 zł 50 groszy rabatu. I w ogóle, jeżeli któryś wam się kosmetyk spodoba, to ja ten odcinek nagrywam dzień przed publikacją, także te promocje powinny jeszcze dalej być, tak? Bo nagrywam to dzień przed publikacją, akurat dzisiaj tak wyszło. Także jak ktoś wam wpadnie w oko, to powinny jeszcze te promki być. Tak on wygląda. Fajny, malusi taki. Czekajcie, czy to już będzie pryskało? Nie, trzeba... Okej. Taki duży prysk ma, więc trzeba z daleka. To jest do dupy. To on po prostu psika, nie to, że tak ma, wiecie, rozwarstwione, tylko psika takim strumieniem mocnym, że to wszystko czuć. A ja patrzcie, jak daleko trzymam. Psika takim mocnym. O, ta mgiełka z Florence. Ona tak psika, ale tak... Ona ma tak rozwarstwione i tak nie czuć, tak wiesz, tak leciutko, a ten jak psika, bum, tak mocno jest i czuć to w jednym miejscu tak pełno. Rozmazał mi się może jeszcze makijaż przez to. Tutaj się, patrzcie. Rozmazało się tutaj. I rzęsy się skleiły. Nie, ten fixing spray nie, nie, nie i jeszcze raz na nie. Podsumowując ten make-up, podkład trochę na nie. Podkład no taki, no kurde, bo ja nie wiem, czy to wina podkładu, czy pudru, że tak się już świecę. No ale są mega ciemne. Korektor spoko, ale jak ktoś lubi leciutkie krycie, bo naprawdę mega, mega leciutkie. Puder No, bronzer i rozświetlacz na plus, mega fajny i naprawdę będę używać. Ten rozświetlacz to już w ogóle totalnie, to jest po prostu moja miłość. Róż kruszył się i taki był też inny. Fix Fix Spray to totalnie na nie. Ta baza, jeszcze ta baza bardzo fajna. Bardzo mi ta baza właśnie mi się spodobała. Jak wiecie, nawet jak się nie chcecie malować, ale chcecie tak troszeczkę tą twarz, tak wiecie, wygładzić, to ta baza, nawet sama sobie bez makijażu, naprawdę fajnie może to wyglądać. Więc kochani, make-up tak wygląda i wiecie co? Chcę go po prostu zmyć. Jakoś tak, no nie chcę go na sobie trzymać, ani nic. Chciałabym go po prostu zmyć. Ale dobra, zanim go zmyjemy, wybierzemy jeszcze jakieś taniutkie ciuchy. Wiecie, jakieś takie, które mam, mi się wydaje, najtańsze i będzie koniec odcinka, także ja tutaj sprzątam te kosmetyki i do Was wracam. A tak wygląda ten makijaż w świetle dziennym. No, taki wiecie, nie podobało mi się to, że on już po pół godzinie zaczął się błyszczeć, ten podkład i ta cała twarz i to takie, o widzicie, ten podkład w ogóle jest za ciemny, ale czuć takie... Ej, ale jeżeli chodzi o ubranie, to ja w sumie dzisiaj ubrałam się w najtańsze spodenki, jakie mam i bluzeczkę. Słuchajcie, to bluzka 2 dychy w Bershce, spodenki 10 zł w Primarku. Naprawdę, ja chyba dzisiaj się ubrałam, myśląc o tym podświadomie. I tak dzisiaj sobie chodzę, w takim ficiku. Nie wiem, czy coś z bluzki jeszcze będzie. No tak kupowałam 2 dyszki mam bluzki, nie? Więc to tak wychodzi naprawdę. Nie, podświadomie chyba myślałam. Także co, ja się, kochani, będę z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się taki odcinek spodobał, na przykład chcecie teraz makijaż z najdroższymi kosmetykami, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Żegnam się z wami i widzimy się już niedługo. Pa!